Takiego obrotu sprawy we Wrocławiu spodziewał się mało kto. Ekipa Volley była do tej pory budowana tak, by stworzyć zespół na lata, a wymieniać jedynie jego najsłabsze ogniwa. Dziś już wiemy, że w drużynie nastąpiła rewolucja.
Zespół został faktycznie przebudowany dość mocno, gruntownie. Tak naprawdę to pozostało z poprzedniego sezonu, pozostały 4 zawodniczki, także to tak naprawdę możemy oczekiwać gruntownej przemiany, gruntownego przebudowania zespołu.
Zmiany po to, by grać lepiej i wygrywać większą liczbę meczów. O co więc w tym sezonie będą rywalizować wrocławskie siatkarki?
Wiele się zmieni w tej naszej lidze i być może też ulegnie zmianie nieco układ sił. Zobaczymy, jak poradzą sobie inne zespoły z tą trudną sytuacją pandemii. I my oczywiście robimy wszystko, aby ten zespół nasz, który budujemy, mógł grać o trochę wyższe cele niż w poprzednim sezonie. Chcielibyśmy, aby to była pierwsza ósemka, czyli play-offy.
Trenerem zespołu pozostanie Wojciech Kurczyński. Tu prezes nie zdecydował się na zmiany. Będzie natomiast nowy drugi szkoleniowiec.
Drugim trenerem będzie Dawid Murek, który dał się poznać kibicom przez wiele ostatnich lat jako doskonały, wybitny siatkarz. Jest to na pewno jeden z najlepszych siatkarzy w ostatnich latach w kraju. Nieprawdopodobny charakter, walczak i taki typowy fighter, zawodnik naprawdę kompletny. No i mam nadzieję, że tutaj jego doświadczenie, jego charyzma będzie bardzo potrzebna i pomocna naszemu zespołowi, a z Wojtkiem jestem przekonany, że stworzą kapitalny duet.
Volley ma już sprecyzowane plany przygotowawcze do Ekstraklasy w sezonie 2020/21.
Przygotowania do sezonu zaczynamy wyjątkowo wcześnie, bo i ten sezon zaczyna się w tym roku wyjątkowo wcześnie, bo już w połowie września. Natomiast wcześniej będzie nowy twór, będzie takie letnie Grand Prix. To jest, myślę, że bardzo fajny pomysł i na pewno przyciągnie on zarówno kibiców przed telewizory, bo ta letnia Grand Prix będzie transmitowana w telewizji Polsat, jak i na boiska. Areny tych zmagań to będzie Kraków, Warszawa, Gdańsk. W Gdańsku będzie finał, wcześniej będą dwa półfinały. Myślę, że bardzo fajna zabawa, czteroosobowe zespoły na piasku, zasady siatkówki halowej, nieplażowej, także będzie na pewno łatwiejsza w odbiorze ta gra niż dla wszystkich kibiców siatkówki, nie tylko dla kibiców siatkówki plażowej.
Przygotowania do sezonu na plaży to też nowość, a Liga Siatkówki Kobiet ma wystartować w tym roku w połowie września.